Siemaneczko, z tej strony SAMI brawl stars i dzisiaj sobie gramy właśnie w tą grę. Jest to pierwszy odcinek na tym kanale z moim głosem, więc mam nadzieję, że Wam się spodoba. I na wstępie bardzo chciałbym Was zaprosić do klubu Privtest. Jestem tam ja na moich tak dokładnie dwóch kontach. Czyli, znaczy jest tu parę moich kont, ale na nich nie gram. A bardziej gram na tym nowym koncie właśnie SAMI brawl stars i na tym Żółwi Sami. Więc dzisiaj będziemy sobie właśnie grać brawl stars. Stawię sobie na przykład na El Primo, tak na dobry start i taki właśnie kolorek zielony. Tam sobie ulepszymy parę gości. Dobra. Shelly ulepszona, Nita ulepszona, Colt ulepszony, El Primo ulepszony. No nie wiem, zbierzemy coś sobie dzisiaj. Na pewno to na pewno ten następny cel, czyli podwajacze żetonów, więc już lecimy z gierką. Okej. I zapraszam Was do subskrybowania kanału mojego, czyli SAMI brawl stars i subskrybowania też kanału Fire, czyli mojego kolegi. Z nim też była jedna gierka, ale niestety coś tam się zepsuło i było bez głosu. Nie wiem, może widzieliście ten odcinek, a jak nie, to na moim kanale on jest. A teraz już lecimy z gierką, nie będę już tam paplał o jakichś niepotrzebnych rzeczach. O matko, co ja zrobiłem. Dobra, Nita poszła. On poszedł. Ona zaraz pójdzie. Leży. Pięknie. Dobra. No i chyba wygrana ręka. Chyba tak. To tą bój jakąś, nie wiem. Aha, nawet nie musiałem. Chciałem tego bota jeszcze zagarnąć, a nawet nie zdążyłem. Więc całkiem spoko. A pierwsze żetony już lecą. El Primo mi się bardzo dobrze gra. Mam już go na wszystkich moich kontach innych, ale dalej jest to moja jedna z ulubionych postaci. Nie wiem, bardzo dużo zadaje, no bardzo się nim przyjemnie gra. No właśnie, można bez problemu jedną drużynę samemu rozwalić. Można bez problemu uciec. Naprawdę super opcja. Mieć El Primo, naprawdę. Dobra.
Uciekamy. Okej. Tam się klepią, widzę mocno. No i nie damy rady. Niestety. Ale druga ranga, fajnie. Czwarte doświadczenie. I 80 żetonów. Okej. I doładuje się. Kurczę. Chyba już nam nie starczy, żeby otworzyć... A nie, teraz będą monety. To i tak nieważne. I zapraszam was do też oglądania moich poprzednich filmów, bo na tamtych też jest parę fajnych rzeczy. Dobra. Pyk. Ta Nita już leży. Nie musiałam nawet ulta zużywać. Tam gdzieś jest Barley, to na niego oczywiście lecimy. Dobra. Fajnie, mamy go. A teraz chodź tu, bocie. Już całkiem dużo zadajemy. Już duże literki. Jest fajnie. O kurczę, tam się typki odradzają. A ja bym nie chciał przez nich zginąć. Bo też nie mam jakoś bardzo dużo życia. To też jest minus. O matko. Dobra, on leży. Ale dobra akcja. I oczywiście jak filmik wam się spodoba, to zostawcie lajka. To zależy już od was. Nie zmuszam nikogo do lajkowania, do subskrybowania. Po prostu jak wam się spodoba, to lajkujcie albo subskrybujcie. O matko, <laughs> ginę. A głupi jestem. Dobra. Jakiś Ronaldo. No dajesz, Ronaldo. No idźżeż do niej, bo ja już tutaj się nudzę, a ja nie chcę zanudzać widzów. Dobra, tutaj mamy szelkę, którą oczywiście rozwalamy. I tą oczywiście też rozwalamy. Ten bot za nas by zrobił swoje, ale trzeba go rozwalić, ponieważ przeszkadza nam bardzo. Dobra, leży. Pięknie. GG. Że tak powiem. I gicior. Może zagramy sobie z kimś, ale nie mam jeszcze nikogo znajomych, no właśnie.
Chociaż mam kogoś. Zaakceptuj. No nie mam. A, szkoda. Dobra, lecimy z gierką. Tylko teraz. Aha, nie mam niczego. Dobra. Lecimy z tym. Po tej gierce gramy solo. I przepraszam, ale mogą być drobne lagi. Czyli inaczej, jakby ktoś nie rozumiał, jakieś ściny czy coś. No i już pierwsza drużyna pokonana. Teraz zbieramy skrzyneczki i mamy już 7 power cube'ów, więc całkiem sporo. I przepraszam, że może mnie trochę słabo słychać. Ale to przez moją nagrywarkę, a nie przez telefon czy coś, tylko przez tą aplikację, bo przez nią może trochę słabo słychać. Dobra. I napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił tak, żebym nagrywał jakieś openingi, czy chcecie, żebym nagrywał po prostu takie po prostu gierki, czy po prostu jakieś odcinki z głosem. Albo też mam taki fajny pomysł, żeby nagrać takie coś, że są fajne akcje, czyli na przykład kogoś fajnie tak pokonuje i będą cięcia po prostu. Więc napiszcie w komentarzach, jak chcecie. My już idziemy do tego Killer X. Dobra, pokonany. 15 power cube'ów to na hita pójdzie. No właśnie, na dwa hity, no dobra. Dobra. GG, znowu. No niestety wszystkie żetony wyczerpane. Słabo trochę. Ale mamy podwajacz. Fajnie. I zapraszam was właśnie na kanał mojego kolegi Fire. Ma on tam bardzo fajne konto i bardzo, ale to bardzo fajne filmy. Znaczy, zależy dla kogo. I właśnie w takim kontekście kończę ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jak tak, to zostawcie właśnie tego lajka. I żegnam się z wami. Hejo!